Witajcie kochani. Zobaczcie, co dzisiaj dla Was mamy. Dzisiaj, w tym momencie, teraz chcę Wam pokazać Wigilię na słodko. Zobaczcie, mamy tutaj przepyszny pierniczek. Piernik z przyprawami korzennymi. Niesamowicie pachnie, muszę Wam powiedzieć, niesamowicie. Pachnie piernikiem, pachnie cynamonem, pachnie rodzynkami, pachnie laską taką właśnie cynamonu. No naprawdę. I teraz zobaczcie, on oczywiście jest z kawałkami też rodzynek w środku. Jest z posypką czekoladową, z polewą, z posypką orzechową, rodzynkami. Wygląda to niesamowicie smacznie. Słuchajcie, zachęcamy, zachęcamy. To wszystko możecie nabyć u nas e, poprzez sklep Regionalna Zdrowa Żywność. E, może to do Was przyjechać e, kurierem, ale też możemy to przywieźć. I nie musicie się już martwić, że nie zdążycie, że nie dacie rady. My wszystko damy radę, wszystko Wam przygotujemy i zawieziemy. Do miłego zobaczenia.